Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku stealabrainrot. A w dzisiejszym odcinku zmienimy się, widzowie, tak naprawdę w Samiego i będziemy robili admin abuse'a. Ale o co dokładnie chodzi, tego dowiecie się już za chwilę, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. No i tak, jak widzicie, jesteśmy zmodyfikowanym stealabrainrot i mamy tu taki specjalny przycisk admina. I co na początku musimy zrobić? No mamy skina krówki, no ten skin krówki mnie pasuje do admin abuse'ów, dajcie mi sekundeczkę. No i od razu lepiej, jesteśmy sami i patrzcie teraz to, piszemy hi i normalnie jesteśmy samim na czacie. Jakbyście pytali, kogo zaprosiłem na ten odcinek, to widzu właśnie zaprosiłem, ponieważ nie wiem, czy na publicznych serwerach będzie to działało i jest ze mną tak naprawdę dzisiaj Zibo, Cheetos, Minionek oraz Cinek. Więc co, chyba zaczynamy tego admin abuse'a, zobaczymy, co tu się będzie działo. Na start tutaj przywitajmy się ładnie, tak jak sami się wita, siemano, siemano. Już Zibo nas przywitał, siemano, dobra, co by im tu dać na start? Ej, dobra, teraz jestem tak naprawdę samim i jestem tutaj w roli Samiego. Co Sami zrobiłby na start? Na start Sami dałby dwa iks laka, ale ja będę lepszy niż Sami i dam im cztery iks laka na dziewięćset sekund. A czemu by nie? Niech mają na piętnaście minut cztery iks laka. Albo jeszcze lepiej, sześć iks laka im dam, tak? O, sześć iks laka odpalamy. No i tak naprawdę Sami zawsze na start admin abuse'a spami eventami, więc dajmy sobie truskawkowy, rzadko się pojawia, let's go, mamy strawberry event, Zibo pewnie się nabierze tak naprawdę i pomyśli, że tu się strawberry elephant respi. Już nawet pisze yo, ej, chyba się nabrał, dobra, dajmy im taco, czemu by nie, dajmy jeszcze taco evencik. No i żeby nie przesadzić, dajmy jeszcze im tak naprawdę glitched, glitched. O, mamy trzy eventy wystartowane, mogą farmić trade, tylko żeby tutaj coś im się zrespiło, to jest najważniejsze. Wiecie co, żeby oni długo nie czekali, zanim się coś zrespi, to może my im coś zrespimy. Spawn brainrot, okej, jakiego by im na start dać tutaj brainrota? Dałbym jakiegoś fajnego secreta, bo mamy naprawdę sporą ilość secretów do wyboru. I tego Guest sześć sześć sześć, ciężko go zdobyć, więc dajmy go. Mutacji dajmy im tutaj Galaxy i trade'ik niech będzie, nie no, trade'a w sumie im nie będę dawał tak naprawdę, bo oni sobie sami mogą wyfarmić tutaj trade'y, ale dałbym speeda, żeby musieli trochę tutaj pobiegać, więc dajmy speed dwadzieścia, no i let's go, respimy, patrzcie to, jak biegnie Guest sześć sześć sześć, ej, oni będą o niego walczyli chyba, patrzcie teraz to, dobra, komu z nich uda się go zdobyć, komu z nich uda się go zdobyć, let's go, komu się uda? No patrzcie, jak walczą, ej, dobra, pięknie oni walczą o tego tutaj Guest sześć sześć sześć, szacuneczek, szacuneczek, dobra, komu się uda, uwaga, do mojej bazy, nie no, do mojej chyba nie pobiegnie, dobra, niech oni tutaj się skupią, a my w międzyczasie znowu wejdźmy w admin panel i tym razem zrobiłbym coś takiego, że do swojej bazy dałbym Brainrota i jestem bardzo ciekawy, czy się skapną. Ja bym im tutaj napisał base i trzy znaki zapytania. Ciekawe, czy zrozumieją, ale dopiero jak zrespię tak naprawdę, więc spawn brainrot in base i co by tu im zrespić? Wiedzmy, że zrespię im Headless Horsemana. Dobra, jest to rzadki brainrot, dajmy go w zwyczajnej wersji, spawnujemy, no i napiszmy komunikat base. Może zrozumieją. O, Zibo już zrozumiał, dobra, Zibo nawet nie zobaczył, a już zrozumiał. Patrzcie, co ma Zibo, patrzcie, co ma. Oni jeszcze walczą, a Zibo ma Headless Horsemana, tak, oczajcie to. Ej, fajnie jest tu tak naprawdę być właścicielem tej gry. W sensie, jak coś, ja nie jestem właścicielem, tylko ogólnie gramy w tą grę i mogę wcielić się właściciela. Dobra, chłopaki jeszcze o tego Guesta walczą, patrzcie to. Ej, dobra, chyba mnie już piąta minuta, oni dalej o niego walczą, co jest?
Dobra, jestem ciekawy, kto wygra, a w międzyczasie może jakiś komunikat im damy. Co zawsze sami piszę. Save for O P Brainrot napiszmy. O, tak napiszmy. Save for O P Brainrot. Dobra, sami zawsze tak mówi. I uwaga, odpalmy czat. Dobra, Cinek pisze, Cheetos pisze W, więc trzeba im dać dobrego Brainrota, ale zanim jeszcze Brainrota, odpalmy sobie osiem x pogodę. Dajmy ją też na dziewięćset sekund. Let's go. Dobra, tylko że ta pogoda coś nie działa, coś im się nie respi, ale patrzcie, odpaliłem, żeby nie było, na piętnaście minut jest odpalona. I patrzcie, jak ładnie napisali W, więc wejdźmy sobie tu znowu i zespawnujmy znowu jakiegoś Brainrota. Jak tak ładnie napisali, to damy im rzadkiego. Tung, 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 saur. Człowieku, tego się już nie da zdobyć, tego się już po prostu nie da zdobyć. Dajmy wersji Candy, no i spawnujemy tung, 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 saur. Patrzcie to, tego już normalnie nie zdobędziecie. Oj, tu to dopiero będzie walka. Jak o Guesta tak walczyli, to tung, tung, to będą walczyli chyba przez piętnaście minut. Patrzcie, co tu się dzieje, patrzcie, co tu się dzieje. Dobra, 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 dobra. Czy ja mam jeszcze jedno pytanie? Czy ja mogę im w bazie zrespić coś dobrego? I w ogóle Tung Tunga wygrał Minion. Gratulacje cieplutkie dla ciebie, Minionku. Ale ja mam znowu pomysł ciekawy. Dobra, ja mam ciekawy pomysł tutaj. Zobaczymy, czy zrozumiałem, o co chodzi. Tu plus tu is. Zobaczymy, czy dobrze odpowiedzą. To najlepszy admin abuse tutaj pisze Minionek. Dzięki, Minionek, staram się. Dobra, Minionek napisał cztery, okej. six seven, dobra, to jest właśnie ta odpowiedź, której oczekiwałem. six seven, dokładnie tak. To jest ogólnie bez sensu totalnie, ale wiecie. Po prostu chodzi o six seven tak naprawdę, bo nie mam co tu powiedzieć. A teraz mam ciekawy pomysł, tylko ja nie wiem, czy ja to mogę zrobić. Dobra, mogę to zrobić i muszę napisać, żeby patrzyli na moją bazę dokładnie, bo będzie dla nich prezent tutaj, czekajcie. Nie wiem, czemu piszę po angielsku, jak tak naprawdę to moi widzowie, ale napiszmy look my base, żeby patrzyli moją bazę bardzo dokładnie, bo za chwilę pojawi się fajne rzeczy tutaj, żeby mnie okradli. A mianowicie patrzcie, co im respimy. Pyk, cała baza tutaj w Secret Lucky Blockach. Tylko czekajcie, bo mam jakiś cooldown. Dobra, teraz chyba usunąłem ten cooldown. Dobra, nie wiem, czy usunąłem ten cooldown. Dobra, kupmy pojedynczo, niech sobie tu chłopaki kupią, ty, tylko żebym tych robuxów nie tracił, czekajcie. Tak naprawdę jestem na zmodyfikowanym Steal a Brainrot, a się okaże, że dwa i pół tysiąca robuxów wydałem. Uwaga, czy wydałem? Nie, dobra, nie zniknęły mi z konta dwa i pół tysiąca, więc kupujemy kolejny tutaj normalnie admin Lucky Block. Przepraszam, Secret Lucky Block tak naprawdę, nie admin Lucky Block. No i dajmy im takie cztery, cztery, niech sobie otworzą chłopaki. I możemy przy okazji jeszcze jednego zrespić na taśmie. Dobra, kupujemy ostatniego. Ja jeszcze na wszelki wypadek na pewno się upewnię, czy nie zniknęły mi robuxy z konta. Nie, dobra, to akurat jest darmowe jako admin. No dobra, żeby nie było, chłopaki, to ja wam też tutaj coś zrespię. O G chyba zawczas, chyba zawczas, ale spytam, czy O P Secreta by chcieli. Dobra, spytam, czy chcieliby O P Secreta. I przy okazji zobaczmy, komu udało się w ogóle te Lucky zdo-, bloki zdobyć, bo nawet nie zauważyłem. Dobra, dwa Machitos tak naprawdę Lucky Bloki, okej. Tutaj ktoś ma no tego Guesta, kto to jest? Cinek, Cinek zdobył, gratulacje cieplutkie, no i Zmienionek ma dwa Lucky Bloki, elegancko. Sami spawn six seven? No dobra, jak proszą, to dajmy tutaj six seven fajnego. I takiego specjalnego z fajnymi traitami dajmy tutaj, tylko widzę, że im dywanika się nic nie respi, więc tu też zaraz to poprawimy na pewno. Dajmy six seven, niech on będzie w wersji lawa, z traitami powiedzmy, nie wiem, zaznaczmy sobie losowo jakieś pięć sześć traitów na przykład. O, damy takie traity, let's go. No i co, respimy chyba, patrzcie teraz, co się respi, patrzcie teraz to, co tu się zrespi, patrzcie, jaki six seven, on generuje chyba z trzysta milionów dosłownie.
No taki six seven to jest dobry six seven i patrzcie to, jak chłopaki o niego walczą. Ej, naprawdę, chciałbym być tak naprawdę właścicielem tej gry. No, chciałbym takie admin abuse robić, ja bym codziennie je robił. Teraz ogólnie chciałem dać bazę Samiego, ale niestety takiej opcji nie ma, więc ten admin panel jest troszkę ograniczony, bo Sami może robić zdecydowanie więcej rzeczy. Aczkolwiek tutaj jedną rzecz jeszcze możemy zrobić tak naprawdę. Odpalić im ultra opelaka, ultra opelaka. I to nie będzie dziesięć iks, możemy odpalić dziesięć iks im tutaj dodatkowo, ale czy chcą ultra opelaka? Bo to naprawdę będzie coś mocnego, uwierzcie mi. Dobra, Minionek napisał, że chce, ale to chłopaki, wszyscy musicie napisać, że chcecie. Zibo chce, no cztery razy muszę napisać. Przy okazji patrzcie, jaka akcja, tutaj okradają. Ej, patrzcie to, Minionek okradł Cinka normalnie. Dobra, Cheetos napisał, Zibo napisał, Cinek napisał, Minionek napisał. Okej, odpalamy im tego ultra opelaka, let's go, robimy to. Więc uwaga, Max Luck odpalony, powinno chyba działać, tylko czekajcie, zobaczmy, czy na pewno będzie działać, bo tu jest taki przycisk. I uwaga, czy działa? Dobra, patrzcie teraz, co tu się dzieje, patrzcie teraz, co się dzieje, patrzcie, co się będzie teraz respiło. No powiem tak, chłopaki, życzę O G, życzę O G, bo z tego lucka można nawet O G dostać. Na razie spokojnie jest, na razie spokojnie bez Espresso Seniora. O, pierwszy secret Las Vanguitas, okej, nie jest to jeszcze mocny secret, zaraz możliwe, że jakiś lepszy tutaj będzie. No na razie kiepski ten luck, co? Na razie kiepski, ale co to jest w ogóle? Admin tak naprawdę tutaj brainrot? Ja nawet nie wiedziałem, że takiego potrafię tutaj respić i w ogóle napisałem za dużo razy ultra O P luck. Ale to taki szczegół malutki, malutki szczegół. I dobra, kto zdobył admin tego brainrota? Komu się go udało zdobyć? Minionek, ej, dobra, Minionek jakiś chyba zwycięzca dzisiejszego odcinka będzie. I uwaga, czemu ja zniknąłem? Co się stało? Chłopaki, proszę zostawić Samiego, bo ja was tutaj zbanuję. Ciekawy jestem, czy mogę banować. W sumie z jednej strony mogę, bo wystarczy ich zablokuję. No dobra, chyba im starczy tego dywanika. Mają za mocny ten dywanik, nic nie kupują, więc gaszę im tego lucka. Dobra, wiem, co zrobimy. Zrobimy snapa. Przecież mi się przypomniało, że Sami robi snapa, tylko będzie to troszkę nietypowy snap, ponieważ tak naprawdę Sami nie wyjdzie tutaj z bazy i nie pstryknie, tylko tak naprawdę ja wyjdę z bazy. Może nie jako ogromna postać, ale jako zwykły Sami. Więc wejdźmy sobie tutaj, odpalmy pogody. Czy ja mogę wszystkie naraz? Uwaga, jest taka opcja. No Sami ma taką opcję, ja niestety nie mam, ale dobra, uznajmy, że to będzie snap trochę. Więc let's go, pierwsza pogoda wystartowała, lecimy druga pogoda. A tego też sobie dajmy Witch Fuse Lucka, czemu by nie? Dajmy sobie glitcha od razu. Los Mateos, patrzcie, ile tych eventów jest odpalone, patrzcie, co się dzieje, chłopaki już tutaj reagują normalnie, U F O im odpalmy jeszcze. Nie wiem, Jola możemy odpalić, co jeszcze tu możemy odpalić? Możemy Gravy sobie odpalić, Tung Tungi i dajmy sobie jeszcze na przykład na Jana. Dobra, oni tu mogą fajne traity wyfarmić. No i uwaga, uznajmy, że jestem tym dużym samim, więc wychodzę stąd i pu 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 pstryk i let's go, wszystkie eventy naraz odpalone. Too many events, dzięki serdeczne, Cheetos. No staram się, staram się jak mogę, prawda? Myślę, że dobry admin abuse. Dobra, jeszcze trzeba im coś dać, trzeba im coś tu zrespić. Sami często lucky bloki zrespił. Właśnie, zapomniałem, że Sami respi lucky bloki.
To my też sobie zrespimy parę Lucky Bloków. Tylko ja wam może nie będę dawał los Lucky Bloków, tylko od razu może sekretny im dam. Nie no dobra, na razie skromnie, los Lucky Bloki sobie zrespmy, let's go. Możemy więcej czy tylko jednego? Okej. Tu jest duży minus, niestety mamy cooldown, właśnie, sami nie ma cooldownu, a my mamy cooldown, że raz na minutę mogę coś respić, ale dobra, los Lucky Block z dużą ilością traitów im zrespiłem, powinni się takim jednym tutaj ucieszyć. Dobra, zobaczymy, okej, Cinek ma, dobra, Cinek, otwieraj to, oglądam, oglądam, sami cię ogląda, dawaj, otwieraj to, zobaczymy, co ci się uda tutaj dropnąć. Uwaga, co Cinek dropnie z takiego Lucky Blocka, proszę, secreta niech dropnie, proszę, secret, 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 secret. Ty, six seven trafił, ej, ale farciarz, osiemset dwadzieścia jeden milionów na sekundę, czajcie to, osiemset dwadzieścia jeden milionów, no to niezły drop chyba, co nie? A tutaj Zibo jeszcze pisze spawn O G Brainrot, dobra, powiem tak, admin abuse już trwa ponad dziesięć minut, może u mnie nie trwa czterdzieści jak u Samiego, tylko krótsze robię admin abuse'y, ale robię treściwe na pewno, patrzcie, dałem im secret lucky bloki, tu jakieś brainroty szalone, to możemy na koniec zrespić O G, tak, myślę, że możemy na koniec zrespić O G, aczkolwiek jedną bazę muszę jeszcze zespawnować, tu Minionek mówi, dobra, zrespię jednego potężnego brainrota w mojej bazie, zrespię coś na dywaniku i potem respimy O G. Więc patrzcie na początku moją bazę, napiszę look my base i zrespię im jedną bardzo fajną rzecz. Tylko co by im tutaj zrespić? Ej, może ich strollować i dać na przykład Lirili Larila? Nie, no dobra, nie będę ich tutaj baitował. Dajmy im coś mocnego, mianowicie myślę, że możemy im dać Dragon Cannelloni. Dobra, oni mnie nie słyszą, więc dajmy im Dragon Cannelloni. W wersji Rainbow z traitem jakimś fajnym. Jakiego traita tutaj dać? To jest dobre pytanie. W ogóle jaki wybór tutaj jest? Dajmy im traita Nyan. Dobra, czemu by nie? Dajmy traita Nyan, spawnujemy w mojej bazie i dobra, zobaczymy, komu pierwszemu uda się go zdobyć. Patrzcie to, Zibo już jest trzy bilionów na sekundę. Ej, chłopaki nawet tutaj nie biegną. Zibo tak ostro uber elefanta ma, czajcie to? Minionek mówi, proszę coś dobrego, a nawet nie pobiegł. Nie zdążyłeś, Minionek, niestety, nie zdążyłeś. I ogólnie chłopaki mnie tutaj poinformowali, że jak powiedziałem, że zrespię w swojej bazie tutaj dobrego brainrota, to tutaj pojawiła się sami baza. Jednak możemy respić samiego bazę. Patrzcie teraz to. Wchodzimy w eventy, zaznaczamy coś takiego jak sami baza i let's go, let's go, zaczynamy. Dobra, co tu się zrespiło w tej bazie? Czy ona jest pusta, czy mi się wydaje? No to niezła baza Samiego, no to niezła baza Samiego. Sami nas oszukał, chłopaki, na pocieszenie dam wam coś fajnego na zakończenie. Myślę, że o to będziecie nieźle walczyli. To co, napiszmy koniec, już mnie tutaj wyzywają, patrzcie, no skami, skami, wyzywają mnie, nie, muszę tutaj im na pocieszenie coś mocnego zrespić, żeby faktycznie byli źli. No to dajmy im O G, tylko którego im dać O G? Miola? Czy jednak Strawberry? Nie no, Strawberry jest rzadki, prawda? Strawberry jest rzadki. Dajmy go w mutacji, może Bloodroot? Nie no, Bloodroot nie. Yin Yang, dobra, Yin Yang będzie mocny i dajmy mu parę fajnych traitów, żeby chłopaki się nie obrazili. Dajmy wszystkie, żeby tu powiedzieli W admin abuse, żeby potem nie mówili, że słaby admin abuse, ale damy sobie wolniejszego tego brainrota. Wcześniej były bardzo szybkie, teraz będzie bardzo wolny ten brainrot. Dobra, słonik przygotowany, wszystkie traity zaznaczyłem, spawnujemy i patrzcie teraz to, co tu idzie. Myślę, że chłopaki się na pewno będą tutaj szczęśliwi. Może odobrażą, nie wiem, ale na pewno będą szczęśliwi. Patrzcie, jak ten słoń wolno idzie. Dobra, ten, kto go zdobędzie, będzie chyba zwycięzcą dzisiejszego odcinka, bo możemy w międzyczasie ocenić ich bazy.
Uwaga, minionka baza wygląda w sposób następujący. No powiem tak, jest bogata na pewno, jest naprawdę bardzo bogata, aczkolwiek tylko admin Brainrot go tu chyba ratuje, ponieważ Cinek ma jeszcze lepszą bazę. Już wam pokazuję, jaką ma Cinek. No chyba że go okradli, dobra, zobaczymy. Tu kogo jest baza? Cheetosa. No Cheetos skromnie niestety, skromnie dzisiaj. Zibo, Zibo ma smoka bardzo bogatego, ale idziemy jeszcze w jedno miejsce, do Cinka. Patrzcie, co Cinek tutaj ma u góry. Ty, gdzie Cinek ma Brainrota? Ej, dobra, on został okradziony chyba. Chyba minionek ma jego Brainrota. Tak, z tej strony jest ten Brainrot. Widzicie go, osiemset dwadzieścia jeden milionów. No i tak naprawdę kto zdobędzie Strawberry Elefanta, to wygrywa. Zobaczymy, czy to będzie Cinek, czy to będzie zwycięzca dzisiejszego odcinka, czy Cinek zwycięży dzisiejszy odcinek. Tak blisko, widzieliście to? Dosłownie był w jego bazie ten Brainrot, już był i uwaga, jak blisko jest. Ej, dobra, Cinek chyba wygrał, Cinek chyba wygrał, tak. Cinek, jesteś zwycięzcą dzisiejszego odcinka, serdeczne gratulacje dla ciebie. Cinek na zakończenie dostał Strawberry Elefanta czterdzieści bilionów na sekundę. No dobra, no myślę, że git, myślę, że udany admin abuse. Spytam jeszcze na czacie, czy udany. W admin abuse, chłopaki, W admin abuse, Cheetos mówi, że L. No Cheetosowi niestety nie dogodzimy tutaj, ale Zibo też mówi L. No to nieźle, dobra, przynajmniej Minionek i Cinek jest zadowolony, to ja też jestem zadowolony. I póki co ja uciekam z tego serwera, żeby zrobić dla was konkurs na zakończenie. I powiem tak, dzisiaj będzie fajny konkurs, sponsorowany akurat przeze mnie, bo ostatnio cały czas widzowie sponsorują, chociaż w tym tygodniu jeszcze będą dwa mega potężne konkursy, więc na pewno oglądajcie odcinki, a dzisiaj macie do wygrania takiego oto Eviledona sto osiemdziesiąt dziewięć milionów na sekundę. Jeżeli chcecie go wygrać, banalnie proste zasady: łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem i na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, to teraz na ekranie macie ostatniego. Serdecznie mordeczko ci gratuluję, dodałem cię do znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle, dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!